Witam serdecznie na webinarze związanym z przygotowaniami do wdrożenia KSeF, czyli Krajowego Systemu e-Faktur w programie 360 Księgowość. Pokażę dzisiaj w tym webinarze, do czego obecnie jesteśmy przygotowani, jak można testować nasze rozwiązanie. Uprzedzam, że nie ma jeszcze bezpośredniego połączenia z ministerstwem, jak to oczywiście na ten moment wygląda. Ono będzie dopiero dostępne 1 lutego 2026. Natomiast pokażę po prostu, jak przejść przez aktywację, tak? Czyli później, jak już będziemy wiedzieli, jak to zrobić, to nie powinno być większych kłopotów. Natomiast oczywiście tu w przypadku aktywacji będą pewne też zmiany, o których oczywiście będziemy informować w międzyczasie, tak? Tutaj będziemy jeszcze mieć aktualizację w najbliższym czasie, jeszcze w styczniu. Oczywiście będziemy również zapraszać na szkolenia indywidualne, znaczy to się tak nazywa, natomiast tu będą szkolenia dla na przykład biur rachunkowych, czy też będziemy organizować takie wydarzenia, na których będziemy też omawiać zmiany, które powstały w programie, jak i również możliwości, co daje program w zakresie właśnie KSeF. Przede wszystkim w ostatniej aktualizacji, czyli 7 grudnia wieczorem, udostępniliśmy nową funkcjonalność, czyli w module sprzedaż, w przypadku KPR i ryczałtu będą to przychody, udostępniliśmy nową zakładkę, która nazywa się raport KSeF. Ona oczywiście może ulec ewentualnie jakimś drobnym poprawkom, ale na pewno tutaj będzie cały czas w tym samym miejscu i tutaj będziemy widzieć wszystkie faktury. I zanim przejdziemy do tej zakładki, przejdźmy sobie do menu ustawienia, czyli w menu ustawienia, pierwsza kolumna dane firmy, ustawienia połączeń zewnętrznych. Tutaj będziemy musieli aktywować nasze połączenie z serwerami ministerstwa. Na obecną chwilę nie ma oczywiście takiej możliwości, no bo przygotowujemy się dopiero do tego. Natomiast tutaj będzie jeszcze możliwość wgrania certyfikatu. Tak jak mówię, będziemy jeszcze tutaj udostępniać tą opcję. W tym momencie my możemy sobie zrobić takie fikcyjne połączenie, czyli jakby dokonać aktywacji, ale tylko i wyłącznie celem jakby weryfikacji naszych plików XML, tak, które będą tworzone z dokumentów sprzedaży. Potem, jak już będziemy mieć to połączenie, to tutaj będziemy mogli wybrać sobie trzy sztuki, trzy formy jakby wysyłki, czyli raz dziennie na koniec dnia wszystkie wybrane faktury, automatycznie, czyli w momencie zapisania danej faktury system automatycznie dodaje tą fakturę do paczki faktur, która zostaje później wysłana do serwera i zweryfikowana, lub nie wysyłanie automatyczne, a dodawanie faktur manualnie do paczki faktur.
W tym momencie, jak dokonamy aktywacji i zapiszemy sobie te ustawienia, możemy przejść do menu sprzedaży. No tutaj jeszcze będą malutkie poprawki. I w tym momencie widzimy już miejsce, w którym będziemy mogli podejrzeć sobie dokumentację, czyli wszystkie faktury wystawione w naszym systemie do wysyłki do KSeF-u. Tutaj możemy ustawić sobie zakres dat. Oczywiście wysyłka będzie codziennie, czyli tutaj możemy sobie ustawić zakres dzisiejszy bądź też od wcześniejszego jakiegoś okresu. Status danej wysyłki, czyli nowy, niewysłany do KSeF, w kolejce do wysłania, wysłany, dostarczony, wysłany do KSeF, ale z błędem lub sprawdzony i z błędem, tak? Czyli tutaj też będziemy mogli, zanim wyślemy te dokumenty do KSeF-u, będziemy mogli je zweryfikować i sprawdzić, co to jest za błąd. W statusie walidacji pliku XML, czyli w tym statusie weryfikacji tego pliku, czy jest poprawny, czy nie, również też będziemy mieć możliwość zweryfikowania, który jest dokument niesprawdzony, który jest sprawdzony, ale jest poprawny, lub który jest sprawdzony lub niepoprawny. No, ja tutaj nie mam żadnych faktur, ale za chwileczkę przejdziemy sobie, dodamy jakąś fakturę i będziemy już wszystko mieć. W momencie, kiedy sobie dodajemy fakturę, oczywiście w tym momencie jeszcze są prace prowadzone, więc będą dodatkowe pola, takie jak dokument, numer dokumentu w KSeF i data KSeF, tak? Na ten moment oczywiście testujemy sobie nasze rozwiązanie, czyli sprawdzamy, czy nasza faktura jest poprawnie stworzona, tak, do celów wysyłki do KSeF-u. Ja sobie taki dokument zapisuję i jak widzicie tutaj u góry już mamy guzik KSeF, czyli możemy sobie bezpośrednio, jak sobie zaznaczyliśmy, żeby nie wysyłało nam tych faktur automatycznie, to możemy sobie kliknąć tutaj guzik KSeF. No, w tym momencie mam zaznaczoną automatyczną wysyłkę, więc de facto tutaj ten dokument pojawia mi się jako w nowej paczce faktur, ale jeszcze nie wysłany, tak? Tutaj jest też taki checkbox, wyślij fakturę do KSeF, odznacz, jeśli nie chcesz, czyli w momencie, kiedy mamy zaznaczone, że nie wysyłamy automatycznie, my możemy zdecydować, którą fakturę wysyłamy, a którą nie. Czy też na przykład możemy zweryfikować taką fakturę i potem ewentualnie dodać ją do wysyłki. I tutaj z poziomu tej faktury możemy sprawdzić i wysłać, lub też pobrać plik XML i zweryfikować, czy aby na pewno ten dokument jest poprawnie utworzony.
I już go mamy w kolejce do wysyłania, czyli teraz przejdziemy sobie do raportu KSeF. Jak sobie zrobimy listę, to tutaj na tej liście pojawia nam się informacja z numerem faktury, datą wystawienia, klient i po wysyłce do serwera Ministerstwa Finansów pojawi nam się również, jeżeli już będzie zwrotka z serwera, wszystko będzie w porządku, to pojawi nam się data KSeF, numer KSeF. W tym momencie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy dany XML z tego dokumentu, bo tutaj jakby no bazujemy na tym, że ten dokument, który wysyłamy, jest poprawny i jaki jest status tej faktury i po prostu, czy jest poprawne, czy jest niepoprawne, czy przyjęte, czy nieprzyjęte. Tu oczywiście jeszcze wchodzą w grę statusy offline, online. To będziemy później opowiadać, natomiast w tym momencie, na ten moment możemy sobie te faktury weryfikować i sprawdzać, czy aby na pewno wszystko jest w porządku. System będzie tak przygotowany, że błędnego XML-a nie wyślemy do serwera. Tutaj będziemy musieli zweryfikować ten dokument, poprawić go i dopiero potem go wysłać. Tutaj w miejscu na uwagi będziemy dostawać informacje o tym, co jest nie tak. Jeżeli dokument będzie błędnie zrobiony, będzie błędne dane będą wskazane na tej fakturze, to tu oczywiście te dane będą nam się pokazywać. Oczywiście nie będziemy mogli zweryfikować poprawności danych, czyli opisu ceny, czy też danych klienta, no bo tutaj jakby no leży to po stronie użytkownika, ale rzeczy związane z sprawami technicznymi, czyli cokolwiek by się nie działo, to tutaj w tych uwagach dostaniemy informacje. W kolejnych etapach, jak już będziemy mieć połączenie, to te statusy będą się zmieniać oczywiście i będziemy widzieć, co wyszło, co nie wyszło. W tym momencie to tak naprawdę udostępnione jest dla Was celem weryfikacji poprawności dokumentów, tak? Jeżeli znajdziecie jakiekolwiek błędy, cokolwiek by się nie działo, to bardzo proszę o zwracanie uwagi na wysyłanie po prostu tych informacji z zaznaczeniem, co było wprowadzone, jaki to był rodzaj dokumenty, jaki to był błąd, co się stało w danym momencie i wtedy my jesteśmy w stanie jakby szybciej tutaj w tej kwestii zareagować, tak żebyście mogli po prostu już od 1 lutego wysyłać dokumenty bez żadnego strachu, że coś się zadzieje, nie pójdzie dokument w danym dniu w takiej poprawnej formie, więc tutaj jakby uważam, że taka weryfikacja przed wysyłką jest jak najbardziej wskazana. Ja w tym momencie przełączyłam sobie tutaj ustawienia na wysyłaj automatycznie, gdy tylko faktura pojawi się w systemie. W tym momencie jak dodamy sobie tą fakturę, Tak, i dodamy sobie nowy dokument. No sobie zróbmy na przykład jeszcze raz tą Mary, ale wybierzmy inną cenę. Na przykład no, sprzedaliśmy coś za 4000 zł, tak? I zapiszemy sobie ten dokument, to my klikając ten dokument KSeF, my już go automatycznie mamy w nowej paczce i on, mimo że jest status sprawdź i wyślij, to się dzieje już w tle. Czyli w tym momencie przechodzimy sobie do raportu KSeF i my te dane mamy już weryfikowane. I tutaj teraz z tego miejsca, w każdym miejscu, gdzie widzimy taką podświetlony tekst, możemy zajrzeć tam do środka, chociażby podejrzeć fakturę, tak? No i tutaj po wysyłce pojawią się oczywiście odpowiednie informacje, jak i również na wydruku PDF też będzie ten kod QR wskazujący na numer KSeF i odpowiednie oczywiście oznaczenie na serwerach KSeF. No i tutaj po jakby kolejnych etapach pojawia nam się informacja o tym, czy XML jest poprawny, czy nie. Oczywiście ja tutaj nie mam tego bezpośredniego połączenia jeszcze, więc de facto nie mam jak tego zweryfikować, ale oczywiście ja mogę zaznaczyć sobie ten dokument, zrobić sprawdź faktury i sprawdzi mi, czy jest XML poprawny, czy nie.